Cześć! Dzisiaj zaczynam nowy reading vlog. Na ten tydzień mam całkiem poważne plany. Już zaraz Wam pokazuję, jakie książki sobie wybrałam. Tylko trochę tutaj rozsmaruję kremu przeciwsłonecznego. Dobra, I'm ready. Po pierwsze, w tym tygodniu chciałabym skończyć Królestwo Kanciarzy. Została mi połowa i sobie to podczytuję też w e-booku, więc jak nie będzie jakichś klientów w pracy czy coś, to będę miała chwilę, żeby poczytać i wydaje mi się, że skończę tę książkę w przeciągu dwóch, maks trzech dni. Potem coś, co już zaczęłam, i jest to Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Tak jak chyba większość użytkowników <laughs> TikToka, ostatnio na moim, to się chyba nazywa For You page, cały czas wyświetlają się TikToki z Draco i strasznie nabrała mnie ochota, żeby po prostu tego Harry'ego Pottera sobie przeczytać, bo ja, nie bijcie, przeczytałam tylko trzy tomy, no i pomyślałam, nie, kończ z tym, czytasz wszystko jeszcze raz i po prostu wszystko jeszcze raz. Czytasz pierwsze trzy tomy jeszcze raz, a potem resztę kontynuujesz, więc zaczynam oczywiście od Kamienia Filozoficznego. Jestem na siedemdziesiątej drugiej stronie, po prostu uwielbiam tę książkę i wiem, że wokół J K Rowling jest ostatnio dużo kontrowersji. No i jakby ja się z tymi wszystkimi e, słowami, które przynajmniej przeczytałam w internecie, zgadzam, ale to nie oznacza, że od razu będę usuwać Harry'ego Pottera ze swojego życia, ponieważ jest to dla mnie coś naprawdę ważnego i Harry był ze mną od, od zawsze po prostu, od kiedy byłam malutka i nie jestem w stanie z niego zrezygnować i dalej będę go czytać i dalej będę pewnie jakiś merch kupować. I wiem, że może jest to takie... Ojeju, słowo mi wypadło z głowy. Yy... Nie dwulicowe, tylko... Jeju, czemu mi wypadło słowo z głowy? Chodzi mi o to, że mówię jedno, a robię drugie, że jakby kogoś krytykuję, a i tak go dalej wspieram poprzez kupowanie jakichś rzeczy związanych z książką, którą napisał. No, wiem, że niektórzy mogą patrzeć na to troszeczkę negatywnie i ja to rozumiem i jeśli Wam się takie podejście nie podoba i nie będziecie chcieli oglądać, to nie ma problemu, no ale ja po prostu nie jestem w stanie pożegnać się z tą serią. No i trzecią książką, jaką mam zaplanowaną na ten tydzień, jest Zamiana Beth O'Leary. Już mega długo czekam, żeby po tę książkę sięgnąć. Ona chyba wyszła jakoś w lipcu, mi się wydaje, albo w sierpniu, nie wiem. Gdzie tutaj to pisać? Albo nie piszę, albo jestem ślepa, ale w każdym razie Współlokatorów uwielbiam i pewnie część z Was nawet o tym wie, dlatego na Zamianę jestem mega podjarana i liczę, że będzie równie dobra jak debiut autorki.
If I touched myself, would I still need you? Took you for granted, but I didn't mean to. But it's so easy. I wish I wasn't easy. You are my warmth, my skin, my flesh.
O my god, co to przyszło? Piękny jest, no po prostu piękny. Ale jestem podjarana, tu u góry teraz się nie świeci żadna lampa. Doświetla mnie tylko mój ring light i... A teraz już tak na poważniej, to muszę przyznać, że ten ring light to była dla mnie taka poważna decyzja, ponieważ zdawałam sobie sprawę, że będzie to duży wydatek i wiecie, w mojej głowie pojawiła się taka myśl, a co jeśli na przykład przestanę nagrywać za miesiąc i zainwestuję w ten sprzęt i nie będę już potem z niego korzystać. Um, wiadomo, nie, nie kosztował on też pięćdziesiąt czy nie wiem, sto złotych, bo są takie ring lighty, ale ja stwierdziłam, że chcę zainwestować w coś niby lepszego. Mam <laughs> nadzieję, że faktycznie e, starczy mi na długo i że będzie się dobrze sprawował. Um, jak na razie jestem zadowolona, ale mam go przez pięć minut i jestem na fazie ekscytacji, więc zobaczymy, co będzie, jak będę nagrywać pierwszy film, albo będę chciała sobie nim doświetlić jakieś zdjęcia, bo ostatnio ze światłem to różnie bywa, jak mam akurat dzień robienia zdjęć. Zobaczymy. No i mam też nadzieję, że to lepiej wpłynie na jakość moich filmów i że będą one jeszcze lepsze, plus będę mogła nagrywać w nowych miejscach, na przykład tam mam na przykład kanapę i bardzo, bardzo chciałam na niej nagrywać, ale nie miałam takiego bezpośredniego światła, no bo okno jest za nią i tak jakby z boku i to by nie wyglądało ładnie. A teraz będę mogła się doświetlić, będę mogła na przykład też nagrywać w nocy, jeśli nie będę miała czasu na przykład w tygodniu, tylko znajdę jakąś chwilkę wieczorem, więc bardzo, bardzo się cieszę i mam nadzieję, że Wam teraz moje filmy będą też się podobać i że <laughs> zauważycie jakąś zmianę. Mamy już środę, więc pomyślałam, że najwyższa pora opowiedzieć Wam, jak tam mi idzie czytanie. Po pierwsze, wczoraj skończyłam Królestwo Kanciarzy i okej, muszę przyznać, że ta część była jeszcze lepsza niż Szóstka Wron. Dałam jej dziewięć na dziesięć gwiazdek. Leigh Bardugo udało się mnie wzruszyć, sprawiła, że się śmiałam, że byłam też zła na bohaterów i w ogóle pokochałam ich jeszcze bardziej niż po Szóstce Wron. Nie będę tutaj Wam opowiadać o fabule tej książki, no bo to druga część i nie chcę robić żadnych spoilerów, chociaż jest jedna rzecz, Która mnie strasznie zirytowała, ale właśnie to jest spoiler i jeśli czytaliście Królestwo Kanciarzy i chcecie wiedzieć, o co mi chodzi, to po prostu napiszcie w komentarzach, a ja Wam odpiszę, no ale tak czy siak książka bardzo dobra i cieszę się, że wreszcie dokończyłam tę duologię i słyszałam, że Leigh Bardugo pracuje nad trzecią częścią i jeśli to jest prawda, to będę mega, mega, mega szczęśliwa, bo po prostu no kocham Szóstkę Wron, no kocham po prostu tą całą ekipę i chciałabym poczytać o nich więcej. No i teraz też będę zabierać się za trylogię Griszy. Może jakoś nie w przeciągu najbliższego tygodnia czy dwóch, ale mam już dodane na mojej biblioteczce na Legimi i na pewno po Cień i Kość, bo chyba tak nazywa się pierwszy tom, sięgnę. A, a jeśli chodzi o Harry'ego Pottera, to jestem już w połowie i dzisiaj właśnie mam zamiar tę książkę skończyć. Chyba nie muszę Wam mówić, jak fajna i ciepła jest ta lektura. Ja po prostu jak ją czytam, to cały czas mam taki fangirling, wszystkie moje cytaty to jest na przykład Hagrid, serduszko, serduszko, albo pojawia się Hermiona i o, Hermiona! I takie sobie notatki piszę na tych znacznikach. Wiecie, to jest pierwsza część, w której pojawiają się ci wszyscy bohaterowie, dopiero ich poznajemy. Ja po prostu mam wewnętrzne piszczenie, tylko jak widzę czyjeś imię i <laughs> się mega cieszę. Myślę, że fabuły tutaj też Wam nie muszę streszczać, bo raczej każdy wie, o czym jest Harry Potter, a jeśli nie, no to to jest po prostu książka o jedenastoletnim czarodzieju, który wcześniej nie wiedział, że jest czarodziejem, nagle się tego dowiaduje i trafia do magicznej szkoły dla czarodziejów. <laughs> Powiedziałam chyba słowo czarodziej trzy razy w jednym zdaniu, no ale i do dodatku jeszcze mam taką przepiękną zakładkę z Hermioną od Lunar Books. Zostawię Wam linka do jej Instagrama w opisie, ponieważ robi ona naprawdę śliczne zakładki. Ja mam wszystkie z Harry'ego Pottera i jestem z nich mega zadowolona. Na resztę dnia mam właśnie w planach czytanie, a zaraz idę odwiedzić bibliotekę i kwiaciarnię, bo muszę kupić kwiatki do zdjęć, więc może zabiorę Was ze sobą. Na pewno Wam też pokażę, co sobie wypożyczyłam. No i wieczorem, fu, co ja mówię? No i po południu mam też bardzo, bardzo ważny meeting odnośnie czegoś, co może się roz-, rozwinąć w bardzo, bardzo korzystny i taki pozytywny dla mnie sposób, ale nie wiem jeszcze, jak to będzie, nie chcę nic zapeszać, nie wiem, jak to wszystko będzie wyglądało, też Wam nie chcę na razie mówić, co to jest, dopóki nie będę pewna, że jakby to doszło do skutku. Jedyne co, to może potem Wam dam jakieś takie moje przemyślenia, bo Nie zgodziłabym się, jakby nie podeszłabym do tego w tak otwarty sposób, gdyby nie Siedmiu mężów Evelyn Hugo. A, a w sumie jak już siedzę, to Wam o tym opowiem od razu. Ja generalnie jestem osobą, której ciężko jest się przystosować do zmian i zawsze jak pojawia się coś nowego, to jestem taka sparaliżowana i od razu mam stresa, bo to nie jest zgodne z moim planem, nie tak jak sobie wszystko, wiecie, rozpisałam, tak jak myślałam, że będzie. I jest to dla mnie zawsze bardzo stresujące i ten strach i stres powodują, że ja na przykład chcę rezygnować z niektórych rzeczy i kiedyś rezygnowałam i naprawdę bardzo dużo mnie omijało, ale podrosłam i też rodzice tak mnie popychali w tą stronę, żebym ryzykowała, że nie zawsze wszystko musi być tak, jak sobie zaplanowałam. I po prostu z wiekiem zaczęłam się coraz bardziej otwierać, ale to nie zmienia faktu, że dalej takie nieplanowane sytuacje mnie stresują. No i też po lekturze Siedmiu mężów Evelyn Hugo tak otworzyłam się, mam wrażenie, jeszcze bardziej, ponieważ Evelyn dużo tam mówiła o tym, że jakby w życiu trzeba o swoje zawalczyć, że czasami los nam daje jakąś szansę i to jest tylko nasza decyzja, czy my to chwycimy i jak przemienimy to w coś dobrego, czy zignorujemy i będziemy, nie wiem, żyć w ciągłym strachu, czy w tym swoim takim, swojej takiej klateczce komfortu. Dlatego tylko gdy pojawiło, pojawiła się oferta czegoś takiego bardzo ciekawego, czegoś, co może być dla mnie tak bardzo rozwojowe, no to najpierw był stres, strach, nie, ja zrezygnuję, po co, po co w ogóle próbować? A potem zaczęłam myśleć, kurde Oliwia, to może być szansa twojego życia, a jak ci się nie spodoba, to po prostu zrezygnujesz, spróbuj i nie bój się. No i spróbowałam, wieczór, po południu idę na meeting, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
I'd been drinking some wine in my house with the T V by, and I started to cry because my mama, she did.
Pora opowiedzieć Wam o zamianie Beth O'Leary, bo przeczytałam już połowę i mogę wyrazić taką moją wstępną opinię. Niby pół książki, a czemu wstępna opinia? Generalnie liczę, że ona się jeszcze zmieni, bo tą książką jestem bardzo rozczarowana, ale o tym za chwilę. Zacznę od tego, o czym w ogóle Zamiana jest. I jest to książka, w której mamy przedstawioną historię Eileen i Liny. On, Eileen jest babcią Liny, no i obydwie nie są zadowolone ze swojego życia i w pewnym momencie postanawiają, że po prostu się zamienią na dwa miesiące i Lina przyjedzie na wieś do domu swojej babci, przejmie jej obowiązki, a Eileen pojedzie do Londynu i zacznie żyć takim bardziej społecznym i szybkim życiem, tak jak do tej pory żyła jej wnuczka.
No i fabuła brzmi całkiem spoko. Myślałam takie, wiecie, lekki romansik będzie, coś może o odkrywaniu siebie. Wszystko super, wszystko super. Bohaterki na początku też wydawały mi się ciekawe, ponieważ dużo przeżyły. Też nie są takimi szarymi myszkami, każda wyraża głośno swoją opinię. Lina też jest taką kobietą pracującą, a mam wrażenie, że rzadko się to przedstawia w książkach. Ona chce pracować, tak naprawdę można powiedzieć, że jest pracoholiczką. I jakby praca jest całym jej życiem i to na tym się skupia. I wiadomo, że pracoholizm nie jest zdrowy, ale po prostu pierwszy raz, chyba pierwszy raz, nie przypominam sobie żadnej innej książki, w której kobieta byłaby aż tak zaangażowana w swoją pracę. No i minęło sto stron, a ja nie do końca wczułam się w tej bohaterki, ale mówię, dobra, czytam dalej, może będzie lepiej. No i minęło kolejne sto stron, czyli już połowa książki, a ja dalej nie czuję się z nimi związana i w ogóle nie wciągnęłam się w tę fabułę. Wiadomo, książkę dokończę, ale nie czuję żadnego połączenia z postaciami. Nie mam takiego, że o, rozumiem, czemu tak zrobiłaś, w ogóle romanse. Mm, są takie średnie, no po prostu jestem rozczarowana, bo współlokatorzy naprawdę byli super, wciągnęłam się od pierwszych stron, nie mogłam się od tamtej książki oderwać, a tu totalnie nie mam z tym problemu i postanowiłam, że zrobię sobie krótką przerwę, taką jeden dwa dni i sięgnęłam po Buntowniczkę z Pustyni, która jest Waszą polecajką i ją poleciła mi Ida, za co bardzo, bardzo dziękuję. O fabule nie będę Wam tutaj za bardzo opowiadać, bo po prostu nie wiem jeszcze jak, przeczytałam dopiero czterdzieści stron, a ja też za bardzo po opisy nie sięgam, więc nie chcę Wam tutaj mówić jakichś takich kłamstw, dopiero jak przeczytam więcej, to może wypowiem się na ten temat, ale jak na razie jest dobrze i mam nadzieję, że pozostanie tak dalej, bo chciałabym zostać na tej passie fajnych książek, bo w tym tygodniu dokończyłam Królestwo Kanciarzy, które było super, Harry też był super. To nie, ale mogę wybaczyć, jeśli Buntowniczka Pustyni mi się spodoba. Teraz już kończę gadać i lecę nagrywać w ogóle. God bless to, że doszło to światło w tym tygodniu, coś ta lampa, bo dzisiejsze światło jest tak beznadziejne, tak leje na dworze. Gdyby nie ona, to bym filmu nie nagrała i tego update, ten no update bym nagrała, ale filmu bym nie nagrała, więc ja kończę gadać, idę nagrywać i widzimy się później.
Muszę Wam pokazać, jaka jest różnica z lampami a bez. To jest bez lampy, a to jest z lampą. No po prostu hicior, hicior. Ostatnio za każdym razem, gdy czytam, puszczam sobie w tle jakąś taką muzyczkę i ta udaje, że jestem w jazzowej kawiarni w deszczowy dzień i powiem Wam, że tworzy to taki fajny klimat. I może nie, że bardziej się skupiam przy czytaniu, ale po prostu jakoś tak fajnie się czuję.
Okej, totalnie zmieniam moje zdanie. Jednak Zamiana bardzo mi się podoba i to tylko jest przykład na to, że czasami, gdy nie ma się humoru na jakąś książkę, to najlepiej ją odłożyć, a nie zmuszać się do czytania, bo potem możemy ją negatywnie ocenić i źle na nią patrzeć, a chwilę się od niej odpocznie, poczeka, aż ta ochota wróci i znajduje się jednak coś super fajnego. Przede wszystkim podoba mi się to, że autorka pokazała tutaj, że nie można oceniać ludzi po okładce, ponieważ to, jak zachowujemy się na zewnątrz, nie zawsze odzwierciedla to, co mamy w środku. Niektórzy ludzie zakładają maski, niektórzy stosują to jako jakiś sposób obrony i warto poświęcić czas, żeby ich lepiej poznać i zrozumieć. Również Beth O'Leary pokazała tutaj to, że duże różnice wieku nie zawsze muszą wpływać negatywnie na relacje i to, że ktoś jest, nie wiem, trzydzieści lat starszy, nie oznacza, że nie jest w stanie być naszym przyjacielem i nas zrozumieć. Bardzo cieszę się, że odłożyłam tę książkę, nie zmuszałam się do czytania, bo teraz naprawdę odkryłam coś fajnego i już więcej nie będę gadać, wracam do czytania. Miałam już dzisiaj nie nagrywać żadnego update'u i dopiero jutro w takim podsumowaniu tygodnia powiedzieć coś więcej o zamianie, ale jakoś tak czuję <laughs> wewnętrzną potrzebę wyrażenia swojego zdania. Generalnie troszeczkę za szybko pospieszyłam się z tą pozytywną opinią. Okej, faktycznie jest wszystko to, o czym mówiłam wcześniej, czyli o tych maskach, o tych różnicach wiekowych. Jednak te bohaterki dalej jakoś nie zyskały mojej sympatii, w sensie okej, są jakby spoko bohaterkami, ale znam lepsze i jak, nie do końca po prostu wczuwam się aż tak bardzo w ich losy. Podoba mi się sama tematyka książki, ale już wykonanie trochę mniej. Jednak cieszę się, że jakieś zalety tej książki odkryłam, ponieważ na początku chciałam jej dać trzy na dziesięć gwiazdek, a teraz jak już zostało mi te sześćdziesiąt stron, to tą ocenę zmienię na pięć. Bo wydaje mi się, że do sześciu trochę jeszcze brakuje i ta piątka, czyli tak zwane przeze mnie przeciętne, będzie idealnie opisywać zamianę Beth O'Leary.
Idę właśnie do fryzjera, mam nadzieję, że się jeszcze do Was odezwę, a nie, że będę wyglądała tak strasznie, że mnie więcej nie zobaczycie. No i teraz my new look. Tada, będę się Wam jednak pokazywać, bo wyszło super, tak jak chciałam. I zaraz zabieram się za unboxing, bo mam nowe książki i będziemy sobie też podsumowywać ten tydzień. Wiecie, że ja unboxingów nie lubię, bo zawsze tak hałasuję i potem jak montuję, to tylko jest takie i usuwam te pliki, więc ja sobie te paczki odpakuję sama i będę po prostu z nich wyciągać to, co mam. Zacznę od czegoś, na co czekałam trzy tygodnie, czyli od Alex Approximately Jen Bennett.
W ogóle to chyba miało być białe, nie takie czerwone, ale przynajmniej tak było na, na Book Depository, ale nie będę marudzić, bo ta okładka też jest ładna. Generalnie wiem, że ta książka jest wydana po polsku, nawet przecież ją czytałam po polsku, ale angielskie wydanie jest dużo ładniejsze i stwierdziłam, że to właśnie to chcę mieć na swojej półce, bo takie jakieś ładniejsze. To polskie jest niefajne, a powiem Wam, że nawet nie jest zły papier, jak na paperbacka, aż taki, no dobra, jest taki cieniutki jak gazeta, ale nie jest źle. Ojeju, i w środku jest jeszcze taka piękna panterka. Mega, mega ładna. Pewnie sobie niedługo zrobię reread, albo może zostawię na wakacje i, w, i wtedy sięgnę znowu po tę książkę, bo to taki właśnie idealny wakacyjny read. A drugą ogromną paczuchę mam z czytam kropka p l. Pierwszy raz zamawiałam z tej strony i wszystko przyszło mega szybko. Zamówiłam rzeczy w czwartek wieczorem, dzisiaj mamy poniedziałek, one już u mnie są, e, więc mega, mega szybko. I zaraz zobaczycie, co to jest. Po pierwsze mam grę Anioła Zefona, ponieważ w zeszłym tygodniu przeczytałam Cień Wiatru, bardzo mi się podobał i stwierdziłam, że od razu zamawiam drugi tom i on jest już dużo grubszy, ma sześćset stron. W ogóle mam tutaj dwa takie grubasy i to od nich zaczynam. Drugi grubasek to Harry Potter i Czara Ognia. Wiecie już, że sobie czytam wszystkie części po kolei, drugą i trzecią jeszcze mam w domu, a pozostałych nie i tak będę je powoli zamawiać i zaczęłam od Czary Ognia, która jest ogromna, ma prawie osiemset stron. Ale generalnie te wydania są takie śliczne, mega mi się ta ilustracja podoba na okładce. I tu z tyłu jest jeszcze Ron, Harry i Hermiona, no czy to nie jest śliczne? A drugie co mam taki trzypak, w którym jest Okrutna Pieśń, Mroczny Duet i The Call. Generalnie ja chciałam zamówić mroś-, Mroczną Pieśń i Okrutny... Nie, Okrutną Pieśń i Mroczny Duet, co ja mówię. Ale w tym zestawie wychodziło mi taniej i stwierdziłam, że The Call też sobie przeczytam. I już je wypakowuję z tego boksa i pokazuję Wam je osobno. A no i dostałam jeszcze zakładki do książek. Szkoda, że pięć takich samych, ale są urocze. Na te bardzo się cieszę. Ostatnio sobie przeczytałam Okrutną Pieśń i strasznie mi się spodobała. W ogóle jestem zaskoczona, bo czytałam Mroczniejszy odcień magii i Żłób i to mi tak średnio podeszło, a tu jest super. I po Mroczniejszy odcień magii sięgnę znowu, bo może to kwestia tego, że wtedy nie byłam dobrze nastawiona. Więc te na pewno niedługo będę też sobie czytać. A The Call w ogóle jest prześlicznie wydany. Oprócz tego, że ma taką piękną złotą okładkę, to tu jest taka dziurka. I jakby... O, widzicie moje oko? Świetne to jest. Mega, mega wydanie. Znaczy jestem zaskoczona, bo się nie spodobałam, ale strasznie jest duża interlinia, widzicie? Mało tekstu na stronę bardzo. I to jest w ogóle cienka historia, ma nawet chyba mniej niż nie, trzysta trzydzieści stron, więc to będę czytać bardzo szybko. Aż wezmę je wam tu wszystkie, pokażę razem. Uuu.
Tada! Tak się prezentuje stosik. Mega się cieszę. Jak już tak to sobie tutaj siedzę, to od razu podsumuję tego vloga i też go zakończę. Generalnie uważam, że czytelniczo wypadł on super, ponieważ dokończyłam Królestwo Kanciarzy, któremu dałam dziewięć na dziesięć gwiazdek. Przeczytałam Harry'ego Pottera, który dostał dziesięć na dziesięć gwiazdek, więc kolejna świetna książka. Co prawda trafiła się Zamiana, która nie do końca przypadła mi do gustu. Mogło być lepiej, ale nie będę narzekać, bo dostała koniec końców pięć na dziesięć gwiazdek, czyli tak całkiem okej. Może nie będzie to moja ulubiona książka, ale nie byłam jakaś, wiecie, wściekła, że muszę ją czytać czy coś. A no i jeszcze zaczęłam Buntowniczkę z Pustyni, której już przeczytałam jedną trzecią, więc w ogóle strasznie dużo czytałam w tym tygodniu. Ostatnio miałam przez chwilę taką fazę, że jak miałam wolny czas, to mi się nie do końca chciało czytać, a teraz znowu do tego wróciłam i tylko gdy mam wolną chwilę, to łapię książkę i po prostu czytam, czytam i jeszcze raz czytam. Mam nadzieję, że kolejny tydzień też mi się tak uda. E, bardzo chcę Wam podziękować za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zachęcam do subskrybowania, dawania łapek w górę, komentowania i obserwowania mnie na Instagramie, do którego link macie w opisie. To już wszystko na dziś i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!